Dzień dobry moi drodzy, prowadzę ten kanał od 8 grudnia 2018 roku. Przez ten czas na tym kanale pojawiło się 1200 filmów. Nie było tygodnia, w którym nie nagrałbym dwóch czy trzech odcinków, a wiadomo, że rdzeniem tego kanału są Barcelona i Real Madryt. Dlaczego o tym mówię teraz? Ano dlatego, że minęło już tak wiele czasu, minęło pół dekady, a ja nie przypominam sobie takiego okresu, w którym poświęciłbym Barcelonie tak wiele pozytywnych słów, co w ostatnich tygodniach. Oczywiście ten okres jest krótki, ponieważ ten sezon tak naprawdę dopiero wystartował, ale nie zmienia to faktu, że jesteśmy po przerwie reprezentacyjnej, która mogłaby wybić poszczególne ekipy z rytmu, a Flikitaka pozostaje w dalszym ciągu rozpędzona i nie widać praktycznie żadnych wahnięć, jeśli chodzi o zespół Barcelony. Odnoszę takie wrażenie, patrząc na spotkanie Girony z Barcą, że takim na swój sposób symbolicznym momentem był fakt, że Pedri chciał świętować swojego gola z Hansim Flickiem, ponieważ Flick jest człowiekiem, który w tej Barcelonie pomógł niemal każdemu. Pomógł klubowi, a co za tym idzie Laporcie, a także Deco, ponieważ potrafi roztoczyć wokół siebie atmosferę takiego absolutnego spokoju. To znaczy on się na nic nie napina, on nie prowadzi wojenek, nie wchodzi w żadne pyskówki na konferencjach. Prawdopodobnie wynika to też z tego, że nie analizuje każdego zdania, każdego wiersza, który jest napisany w prasie na jego temat, tak jak Xavi, że potrafi od tego się zdystansować. Ale Hansi Flick wydaje się być człowiekiem całkowicie odpornym na wszelkie negatywne bodźce, które mogłyby wpływać na jego robotę, czyli chociażby zamieszanie z rejestracją piłkarzy, generalnie wielkie zamieszanie w klubie i tak dalej, ponieważ Barcelona jest klubem, który w dalszym ciągu oczywiście przyciąga pewne turbulencje, ale Hansi Flick jest na to odporny i w moim odczuciu to się udziela zawodnikom. Niesamowite dla mnie jest to, że Flick był w stanie tak szybko odmienić ten zespół i pozostawić ten zespół odmienionym także właśnie po tej przerwie reprezentacyjnej, że praktycznie licząc się z wieloma absencjami, bo cały czas wielu piłkarzy brakuje i cały czas musi wykazywać się kreatywnością, chociażby pozycja defensywnego pomocnika, to jest ciągłe szukanie kreatywnych rozwiązań. Prosił o fizycznego defensywnego pomocnika, nie dostał go, no to wyczarował sobie kapitalnego Marka Bernala. Bernal wypadł z powodu kontuzji na rok, swoją drogą nie mogę się pogodzić z tą informacją. Bernal wypadł z powodu kontuzji, wchodzi Marc Casado i w tym meczu na tle rywala z Ligi Mistrzów, na tle Girony, było nie było, spisuje się kapitalnie, dużo lepiej niż w poprzednim meczu właśnie na szóstce, ale może też wejść Eric Garcia i także daje radę. Ja czasami w ogóle patrząc na pracę Hansiego Flicka na początku mam wrażenie, że tam praktycznie każdy jest zadowolony, że każdy odżył, że każdy złapał jakąś taką niesamowitą energię, która prawdopodobnie, no bo czasami trzeba szukać logiki w takich sytuacjach, wynika rzeczywiście z tego, o czym ciągle mówią piłkarze, trenerzy, jacyś insiderzy z Barcelony, że te treningi po prostu zostały wniesione na kompletnie inny poziom. I ja przez wiele lat na tym kanale często powtarzałem, że Mam taką nadzieję, że zrobi się kiedyś w Hiszpanii moda na tych niemieckich, austriackich czy szwajcarskich szkoleniowców, żeby przenieść trochę tych trendów z Bundesligi właśnie do Hiszpanii, po to, żeby podnieść poziom intensywności. Natomiast intensywność, którą proponuje Barcelona Hansiego Flicka, to jest coś, co mi się w głowie po prostu nie mieści. Słuchajcie, jaki był kontekst rywalizacji z Gironą? Kontekst był taki, że Girona była pierwszym zespołem od końcówki lat 90., a chyba czwartym albo piątym w ogóle w historii, który był w stanie dwukrotnie pokonać Barcelonę w ciągu jednego sezonu, strzelając jej po 4 gole. Generalnie dokonała rzeczy absolutnie niebywałej. Girona oczywiście jest w przebudowie, ale w dwóch ostatnich meczach spisała się bardzo dobrze. To znaczy, gdyby Barca trafiła na Gironę w pierwszej kolejce, to prawdopodobnie nie byłoby czego zbierać. Natomiast ta Girona zaczęła się powolutku rozpędzać i w dwóch ostatnich meczach wyglądała bardzo dobrze. Girona, jeśli chodzi o grę u siebie, zdobyła w poprzednim sezonie 47 punktów na 57 możliwych, 15 zwycięstw, 2 remisy, 2 porażki. Girona, jak zapowiadał trener Michel, na rywalizację z Barceloną miała prosty plan. Posiadanie piłki, utrzymać się przy piłce i na tej bazie stwarzać sobie kolejne sytuacje. Ta przewaga nie była tak wielka, bo ona wynosiła około 55% na korzyść Barcelony. Natomiast Barcelona zmiażdżyła tę Gironę. Barcelona rozjechała tę Gironę. Barcelona zgniotła tę Gironę swoją organizacją, swoim pressingiem. Po prostu Barcelona operowała w tym meczu cały czas tak wysoko, że Girona nie miała argumentów. Girona miała jakieś pojedyncze argumenty typu wypady Miguela Gutierreza, który kapitalnie wrzucił do Briana Hilla takie płaskie dośrodkowanie z interwencją Ter Stegena, po której mieliśmy tę sporną sytuację, po której sędzia z kolei najpierw podyktował rzut karny, a później z tego się wycofał. Ja szczerze mówiąc uważam, że to są nieludzkie dyrektywy dla sędziów. To znaczy w takich sytuacjach, jeśli obrońca wyskakuje z tak wysoko uniesioną ręką, moim zdaniem to powinien być rzut karny. Tak uważam, że tak powinny być skonstruowane przepisy, natomiast jako że te dyrektywy cały czas w stosunku do arbitrów się zmieniają, no to cóż, no, trzeba być temu wiernym i to zaakceptować, choć przychodzi mi to z trudem, ponieważ uważam, że w takich sytuacjach po prostu powinno się dyktować rzuty karne, ale niezależnie od tego, kontrowersje mam już za sobą, niezależnie od tego, to były pojedyncze wypady. To były pojedyncze wypady, a Barcelona praktycznie od początku meczu miałem takie wrażenie, że zszokowała wręcz Gironę swoją intensywnością. Michel mówił o tym, że organizacja w Barcelonie się zmieniła, że pressing się zmienił, natomiast tak jak w poprzednim sezonie Michel zjadł pod względem taktycznym i pod względem czytania różnych wydarzeń podczas obu meczów Xaviego, tak teraz Hansi Flick zjadł Michela. I tak jak przy okazji tamtych meczów można było odnieść wrażenie, że Girona wygląda jak jakiś turbo Bayer Leverkusen na tle tej Barcelony, tak teraz Barcelona wyglądała, nie wiem, jak najlepsza wersja Girony na tle tej aktualnej Girony. No generalnie, ja komentując to spotkanie, takie pytanie, które sobie zadawałem, to jest, to jest najlepsza Barcelona tylko od kiedy? Czy od czasów Luisa Enrique, czy może jednak powinniśmy sięgnąć, nie wiem, troszkę później?
Patrzy się na ten zespół z niesamowitą przyjemnością i praktycznie każdy tam idzie do przodu. Jakie było zadanie, słuchajcie, dla Lamina Yamala na ten sezon? Podkręcić statystyki, ponieważ to jest piłkarz, dla którego double-double to powinien być taki cel minimum. Totalne minimum. No i teraz po 5 kolejkach Lamine Yamal ma 7 punktów w klasyfikacji kanadyjskiej, jedzie na Montilivi, na stadion rywala z Ligi Mistrzów i strzela 2 gole. Po pierwsze, bardzo dobra reakcja, zebranie bezpańskiej piłki, precyzyjne uderzenie, po drugie także praca w pressingu. Słuchajcie, taka ciekawostka, bo Lamine Yamal wyląduje na okładkach ze względu na swoją kapitalną grę oczywiście w ofensywie. To był piłkarz, który oddał najwięcej strzałów, najwięcej celnych strzałów, najwięcej wykreowanych sytuacji w tym meczu, co ciekawe miał Rafinha. Natomiast Lamine Yamal w tym meczu na Montilivi był też zawodnikiem, który zaliczył najwięcej udanych prób odbioru, najwięcej odzyskanych piłek, więc jak ja patrzę na Lamina Yamala, to widzę po prostu gotowego gościa. I w defensywie, jeśli chodzi o pressing, doskoczy, wyłuska piłkę i odda kluczowy strzał. Są takie sytuacje, kiedy Lamine Yamal nawet mógłby podawać do nie najgorzej ustawionego kolegi. Była taka sytuacja z Robertem Lewandowskim w drugiej połowie, kiedy Yamal sam oddał strzał. Tak patrzyłem od razu na reakcję Lewego i odniosłem wrażenie, że Lewy nawet nieszczególnie się zdenerwował, ponieważ zdaje sobie sprawę, że gra z absolutnym brylantem i że jeśli masz piłkarza, który jest w takiej dyspozycji, to trzeba po prostu dać mu grać, niech on strzela, bo on będzie tej Barcelonie wygrywał mecze. Natomiast to, co oczywiście może w tym meczu zaimponować, to tak, Casado, kapitalny występ, świetna asysta do Pedriego. Pedri strzela gola, czyli to też było takie zadanie dla Pedriego, które jeszcze wystosował do niego Xavi. Pedri, musisz wchodzić w pole karne, bo ty to masz, rób to. Pedri wchodzi w pole karne, zachowuje się jak napastnik w starciu oko w oko z Gazzanigą, jest gol po kapitalnej asyście Marca Casado. Oglądaliśmy ostatnio taką turbo ekspansywną wersję Rafinhi, jeśli chodzi o strzelanie goli, jeśli chodzi o bieganie po boisku i tak dalej. Gość robił po prostu w tej Barcelonie wszystko. No to w tym meczu Rafinha pokazał znowu jeszcze inną twarz, czyli takiego piłkarza, który potrafi posyłać kapitalne, otwierające podania w kierunku Alejandro Balde, który też się rozegrał, który też się rozbujał, który jeszcze nie podejmuje oczywiście optymalnych decyzji. Tu myślę, że muszą minąć lata i chyba taki indywidualny trening w kontekście Alejandro Balde, żeby on podejmował na przykład takie decyzje w ofensywie, jak podejmuje Miguel Gutierrez właśnie w momencie dośrodkowania, bo Miguel Gutierrez nie ma takich możliwości fizycznych jak Alejandro Balde, żeby tak szybko zdobywać na przykład dystans z piłką przy nodze. Natomiast oczywiście decyzje są do poprawy. No i kolejny kapitalny występ Daniego Olmo, który wprowadza się w sposób spektakularny, rewelacyjne, otwierające podanie lewą nogą Jules Koundé do Olmo. Ten wali z ostrego kąta w kierunku Gazzanigi, 3 mecze, 3 gole na starcie. No to jest nieprawdopodobne. Im po prostu wychodziło w pewnym momencie wszystko. Z tym, że miałem takie poczucie, patrząc na Daniego Olmo, że trochę wykrakałem mu tę kontuzję. Bo ja nigdy, nigdy, przenigdy, bo musiałbym być idiotą, a wierzę, że nie jestem, nie podważałem warsztatu piłkarskiego, umiejętności piłkarskich Daniego Olmo. Zastanawiałem się nad jego przydatnością pod kątem stricte tej pozycji. W tym momencie pojawiły się kłopoty, bo Fermin Lopez także jest kontuzjowany. Natomiast to jego zdrowie jest znakiem zapytania, ale on zszedł z boiska. Nie widać tam było od razu takiej interwencji lekarzy, nie trzeba było przykładać lodu, więc wydaje się, że ta kontuzja nie będzie jakaś szczególnie poważna, no ale nie ma co ukrywać, że Ściągając Daniego Olmo, płacisz za niego kupę kasy, sięgasz po kapitalnego piłkarza, ale jednak takiego, na którego musisz chuchać i dmuchać. A kilku takich piłkarzy już w Barcelonie jest, natomiast na razie Hansi Flick wydaje się, że z tym sobie potrafi poradzić. Ten mecz mógł zakończyć się jeszcze wyższym zwycięstwem Barcelony, bo Robert Lewandowski także miał bardzo dobrą sytuację, ale jej nie wykorzystał właśnie w starciu z Gazzanigą, a trochę szkoda o tyle, że Gazzaniga jest bardzo słabo dysponowany na początku tego sezonu. Gazzaniga, dopóki nie miał poważnego konkurenta w Gironie, czyli miał Juana Carlosa, wyglądał bardzo dobrze. Był też bardzo wysoko w różnych klasyfikacjach typu bramki w stosunku do bramek oczekiwanych, co pokazywało, że regularnie ratował Gironę w wielu sytuacjach. Tak teraz wydaje mi się, że Gironie nie pomaga, więc koniec końców to był przekapitalny występ w wykonaniu Barsy. Inigo Martinez bardzo pewny w defensywie, nie licząc tej sytuacji z tą ręką, której on nie widział i pewnie tego się nie spodziewał, ale ta ręka była uniesiona. Dobra, znacie moje zdanie na temat tej sytuacji, ponieważ je już wyraziłem. Ale jak człowiek patrzy na tę Barsę, to zgadzają się dokładnie te rzeczy, których brakowało wcześniej, czyli taka ciągłość w graniu, jazda po kolejne gole, pressing, organizacja. Pod względem fizycznym to jest topka, po prostu to jest topka. Oczywiście Girona sama się obnażyła w kilku momentach tego meczu, bo na przykład John Solis zaliczył prawdopodobnie jeden z najgorszych indywidualnych występów piłkarza w całym tym sezonie Primera Divisiona. Przypominam, że mamy połowę września. To była totalna kompromitacja, co robił ten kolumbijski środkowy pomocnik. Michel nie mógł skorzystać ani z Oriola Romeu, ani przede wszystkim z Yangela Herrery, który jest wiodącą postacią w Gironie i nie udało się tej luki zasypać i Girona grała praktycznie bez drugiej linii, no bo jeśli nie ma Yangela Herrery, to nie funkcjonuje Ivan Martin, Wiktor Cygankow też nie funkcjonuje tak jak powinien i patrząc na pierwszą połowę, to jeśli już ktoś miał się podobać, to Bryan Gil za to, że robił wiatr, no ale robienie wiatru nie wystarczy, żeby ograć Barcelonę. I o ile bardzo mi się podoba cały ten model Girony, że odchodzą gwiazdy, a jednak udaje się tam wprowadzać piłkarzy dość podobnych, jeśli chodzi o sposób grania, bo na przykład Alejandro Frances ma pełne papiery, żeby wejść w buty Erika Garcia i grać właśnie w bardzo podobny sposób. Że widać podobne ruchy także na innych pozycjach, że to są piłkarze, którzy Bryan Gil stara się, powiedzmy, wcielać w życie ruchy Savinho. To jest inna półka mimo wszystko, ale widać pewną konsekwencję, jeśli chodzi o budowę Girony, że mieli piłkarza o pewnym modelu, o pewnym konkretnym profilu i sięgają po piłkarza bardzo podobnego. Widać w tym konsekwencję. To jest kapitalna robota Quique Carcela, czyli dyrektora, a także oczywiście Michela. Natomiast mimo wszystko ten zespół jednak ma pewne bardzo wyraźne braki i jeśli wypadają gwiazdy na rynku transferowym, a później wypadają jeszcze kolejne gwiazdy z powodu różnych problemów zdrowotnych typu Yangel Herrera, to w tym meczu Girona nie istniała, jeśli chodzi o fazy przejściowe w kierunku defensywy. Girona nie miała solidnego defensywnego pomocnika i Girona nie miała gościa, który w drugiej linii byłby w stanie unieść intensywność tego spotkania, a takim zawodnikiem jest właśnie Wenezuelczyk, czyli Yangel Herrera, więc tego braku nie udało się zasypać. Katastrofalny występ także Davida Lopeza, który jest bardzo wolnym obrońcą i to może być regularnie obnażane. Także mnóstwo kłopotów Daleya Blinda, jeśli chodzi o rozegranie, natomiast Girona tak gra, Girona nie chce rezygnować ze swojej filozofii i czasami może być przez to wszystko brutalnie karcona. Natomiast to nie zmienia faktu, że Girona tutaj praktycznie przegrała na każdej płaszczyźnie. Na płaszczyźnie taktycznej, wyborów nawet na spotkanie, bo Danjuma też na dłuższą metę się nie sprawdził. Pod kątem fizycznym została zgnieciona. No, Girona w tym meczu wyglądała tak, jakby walczyła z jakimś absolutnie topowym angielskim zespołem będącym w szczycie formy podczas fazy pucharowej Ligi Mistrzów. Trochę tak wyglądała właśnie ta dysproporcja. Więc ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało na tle Paris Saint-Germain. Zagrają na pewno inni piłkarze. Jeśli chodzi o jakieś plusiki w zespole Girony, to na pewno Yasser Asprilla. To widać, przepraszam za zapożyczenie, że to jest po prostu boler i że tak jak Mitchell powiedział, że to zawodnik o niewiarygodnym talencie, to na pewno to nazwisko 18-letniego Kolumbijczyka warto zapisać, Yasser Asprilla. Typowo piłkarskie ruchy, bardzo fajny sposób prowadzenia piłki, bardzo fajne prostopadłe podania, duża odwaga, taka osobowość w grze. Wydaje mi się, że ten występ mógł sobie wywalczyć skład. Nie wiem, czy na PSG, ale na najbliższe spotkanie ligowe spokojnie, więc koniec końców, tak naprawdę patrząc na Gironę, brutalne zderzenie z rzeczywistością, ale to było zderzenie z rzeczywistością, z którą Girona w poprzednim sezonie sobie radziła. Tylko że Hansi Flick tę rzeczywistość o 180 stopni odmienił. Naprawdę, oni sieją spustoszenie momentami ze swoimi rywalami. To już nie jest tylko ofensywny, fajny futbol, to jest spustoszenie, co oni zrobili z Girony. Wynik 4-1 moim zdaniem nie oddaje skali przewagi, jaką wypracowała sobie Barcelona, powiedzmy do 70 minuty, potem to wszystko się rozjechało, Girona była w stanie też strzelić gola, bardzo fajnie tę akcję zainicjował zresztą też Yasser Asprilla, totalnie głupie zachowanie Ferrana Torresa z czerwoną kartką, można było tego uniknąć i tak jak mówię, no gdyby ten mecz zakończył się znowu wynikiem 6-0 dla Barcelony, to jakkolwiek absurdalnie to brzmi, no bo to było starcie z Ligi Mistrzów, to nikt nie powinien być zadowolony. Kibice Girony zaprezentowali taką mozaikę, taką oprawę przed meczem, że wkraczamy na nowe szczyty, wkraczamy w nowy wymiar, coś takiego, no to niech wkroczą w ten nowy wymiar od rywalizacji z PSG, bo ja lubię Gironę, bardzo mi się podoba ten projekt, jeśli chodzi o sam sposób gry w piłkę, to on jest kapitalny. Eksponuje walory ofensywne wielu piłkarzy, ale tutaj zostali po prostu zmiażdżeni. I mówię, jestem pod niesamowitym wrażeniem Barcelony, bo nawet gdyby ktoś chciał w jakikolwiek sposób znaleźć argumenty, żeby zdeprecjonować grę Barcelony w tych pierwszych kolejkach, nie będzie w stanie. Nie będzie w stanie. Tam po prostu wszystko śmiga tak, jak powinno. Na takim tempie, takiej intensywności. Wiecie co, ja tak czasami się zastanawiałem, patrząc na... Taka refleksja przyszła mi teraz do głowy. Patrząc na Bayern Hansiego Flicka, ten mega Bayern, który jechał jak walec, który też miałem przyjemność często wtedy komentować. Ile tam było właśnie takiej indywidualnej inspiracji poszczególnych piłkarzy, którzy z założenia byli wielkimi profesjonalistami, bo takie głosy też się pojawiały, że Hansi Flick generalnie przede wszystkim ma piłkarzom nie przeszkadzać.
To teraz to, co on wprowadził do Barcelony na początku tej pracy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na dłuższą metę, no ale też ma tyle kontuzji, że wielu innych trenerów z tym mogłoby sobie nie poradzić, żeby w ogóle załatać te dziury. To teraz moim zdaniem początek tej pracy w Barcelonie, jeśli chodzi o organizację gry bez piłki, pressing i przede wszystkim takie szturmowe ataki, dodatkowo jeszcze weryfikuje pracę Flicka w Bayernie. Bo tamta praca była genialna, w reprezentacji Niemiec nie, wiadomo, ale w Bayernie była genialna i na początku w Barcelonie jest no 300% normy wykręcone. Niesamowity jest ten początek i nie ukrywam, że jestem pod wielkim wrażeniem. Wiem, że to kiedyś wyhamuje. Wiem, że typowałem Barcelonę do mistrzostwa, ale też mam świadomość, że to kiedyś wyhamuje. Ale to nie zmienia faktu, że jeśli kręcisz 100% punktów w 5 pierwszych kolejkach, strzelając 17 goli, tracąc 4 trafienia i notując też najlepszy start w ogóle od czasów Ernesto Valverde, chapeau bas, naprawdę chapeau bas, bo to jest huragan po prostu. To, jak gra Barcelona w tym momencie, to jest huragan. Jeśli chodzi o Real Madryt, to jest spotkanie wyjątkowo specyficzne. Mecz z Realem Sociedad. To znaczy, na pewno po tym meczu nie można powiedzieć, że Real, tak jak w innych spotkaniach ligi, zagrał na pół gwizdka, że wyszedł z założenia, że sama jakość nie wystarczy. To byłoby skrajnie niesprawiedliwe, gdybym tak powiedział. Real w tym meczu moim zdaniem zagrał dużo, dużo lepiej niż przed przerwą reprezentacyjną, natomiast to nie zmienia faktu, że zderzył się z bardzo wymagającym rywalem. Wynik tego meczu, czyli 2-0 po dwóch rzutach karnych, absolutnie nie oddaje różnicy pomiędzy Realem Sociedad a Realem Madryt, chociażby dlatego, że Real Sociedad trzykrotnie obijał obramowanie bramki i wyglądał kapitalnie w ogóle, jeśli chodzi o wchodzenie w tę tercję ofensywną, jeśli chodzi o taki luz z piłką. Wydaje mi się, że to jest takie spotkanie, po którym pomimo tej porażki Imanol Alguacil może wyciąć mnóstwo takich drobnych klipów z tego spotkania i pokazać piłkarzom: panowie, ja wiem, że to jest czas przejściowy, że z Realem Sociedad pożegnało się wiele kluczowych postaci, jak Mikel Merino przede wszystkim, jak Robin Le Normand, Zubimendi na szczęście został, za chwilkę odejdzie Take Kubo, ale oni naprawdę pod wieloma względami w wielu fazach tego meczu dawali radę na tle Realu Madryt. I dla mnie to było spotkanie od jednej bramki do drugiej. To był mecz praktycznie ciągłych faz przejściowych, jazda od jednej strony do drugiej i na pewno będzie wiele takich meczów w trakcie tego sezonu, kiedy człowiek oglądając grę Realu, chyba nawet po którymś spotkaniu tak wspominałem, będzie tęsknił za Tonim Kroosem i będzie zwracał uwagę na to, że ten mecz z Tonim Kroosem wyglądałby inaczej, bo Toni Kroos posyłałby te swoje kapitalne podania, po prostu dyktowałby tempo gry i tak dalej, uruchamiałby częściej Kyliana Mbappé, że nie tylko Rüdiger musiałby posyłać te dłuższe podania właśnie w kierunku Francuza. Natomiast to był mecz, w którym mnie w Realu Madryt brakowało dwóch postaci. Po pierwsze Casemiro, ale tego Casemiro w prime, nie tego z meczu z Liverpoolem w barwach Manchesteru United, czyli takiego zawodnika, który jednak kilka tych faz przejściowych w wykonaniu Realu Sociedad zwyczajnie by skasował, ponieważ tutaj ta druga linia Realu, mimo że Luka Modric wykreował najwięcej sytuacji w tym meczu, mimo że był Fede Valverde, ona nie była odpowiednio zgrana i dla mnie, jeśli chodzi o Real, w tym meczu przepotwornie brakowało przede wszystkim czegoś takiego, co można nazwać jako balans.
Na pewno takie mecze ogląda się z niesamowitą przyjemnością, bo to są takie mecze, które mogą się zakończyć 0-0 po 40 strzałach, ale mogą zakończyć się też wynikiem 3-3 albo 4-1 dla jednej drużyny, ale druga równie dobrze mogłaby strzelić także 4 gole. Kapitalnie to się oglądało, jeśli chodzi o intensywność, tylko jestem przekonany, że Carlo Ancelotti na dłuższą metę z takiego obrazu, w którym tej równowagi będzie brakowało, zadowolony być nie może. Kylian Mbappé w moim odczuciu, no bo to jest taki zawodnik, którego będziemy brać pod lupę po każdym meczu, żeby zwracać uwagę, czy tam nastąpił taki progres o 10, o 15, o 20%. Wiadomo, tego nie da się przekalkulować, natomiast to był zdecydowanie najlepszy występ Kyliana Mbappé w barwach Realu Madryt. Zdecydowanie. I to był lepszy mecz Kyliana niż chociażby spotkanie z Atalantą, kiedy strzelił gola. Jeśli chodzi o pojedynki, tutaj chciałbym Wam coś pokazać, to znaczy sprawdziłem sobie raporcik w Wyscoutie, tak z ciekawości, żeby przekonać się, jak wyglądał Kylian Mbappé na tle pozostałych piłkarzy, nie tylko Madrytu, ale także Sociedad. I słuchajcie, jeśli chodzi o dryblingi, Kylian Mbappé w tym meczu stoczył 11 takich prób, 11 prób dryblingu, wygrał 5. Skuteczność taka sobie, ale sama liczba naprawdę robi wrażenie. Drugim zawodnikiem pod tym względem był Take Kubo 6, a drugim piłkarzem w Realu Madryt pod tym względem był Rodrigo, który podniósł się z ławki za kontuzjowanego Brahima Diaza. Jeśli chodzi o Viniciusa, dwie próby dryblingu, jedna udana, czyli skuteczność wyższa niż u Kyliana, ale jeśli chodzi o Viniego, no to było bardzo, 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 bardzo daleko od ideału, choć można mu oddać, że był bliski wywalczenia czerwonej kartki dla Aramburu, bo ten Aramburu tam operował cały czas na granicy czerwonej kartki, prowokował sędziego, prowokował Viniciusa tymi faulami i wydaje mi się, że przy innych arbitrach mogłoby się to zakończyć zdecydowanie gorzej dla Wenezuelczyka z Realu Sociedad. Natomiast jeśli chodzi o Kyliana, to tak jak mówię, to był zdecydowanie lepszy Mbappé, to był Mbappé zdecydowanie bardziej wpływowy, Mbappé, który praktycznie cały czas starał się pokazywać, że łapie odpowiedni rytm, starał się przygotowywać sobie podobne sytuacje do oddania strzału, jak te, które miał nawet w starciu z Realem Sociedad w barwach PSG w ostatniej edycji Ligi Mistrzów, kiedy z ostrego kąta potrafił zaskakiwać czy szukać możliwości zaskoczenia właśnie Alexa Remiro. Był bardzo mobilny, jeśli chodzi o poszukiwanie sobie miejsca właśnie w kilku sektorach. Moim zdaniem Mbappé na początku swojej przygody z Primera División przekonuje się, że ta liga jest dużo bardziej niewygodna, nie tylko jeśli chodzi o sędziów i nie tylko jeśli chodzi o jakieś tam różne prowokacje boiskowe, ale że ona jest dużo bardziej niewygodna niż on zakładał, ponieważ czasami tacy niepozorni rywale na boisku okazują się pozorni. Albo inaczej, niepozorni rywale okazują się rywalami dużo wyższej klasy niż ty zakładałeś. Robert Lewandowski też miał takie brutalne zderzenie z rzeczywistością w wielu spotkaniach. Natomiast dla mnie to był najlepszy Mbappé i to był zwiastun tego, że nadchodzi Kylian. Tak to interpretuję. Kylian do przerwy reprezentacyjnej, a Kylian ten, którego zobaczyliśmy teraz na Reale Arena, to nie są te same postaci. Tam było dużo więcej chaosu, nieprzemyślanych decyzji. Tutaj z kolei widziałem więcej takich konkretnych decyzji, przemyślanych ze strony Mbappé. Grał po prostu tak, jak można było zakładać, że będzie grał, niezależnie od tego, czy strzeliłby w tym meczu 0 goli, strzelił gola z karnego, czy strzeliłby 3 gole, to wypowiedziałbym się tak samo. Po prostu to był bardzo dobry Kylian Mbappé. Natomiast tak jak mówię, no problem jest cały czas z Viniciusem. Tutaj można to usprawiedliwiać podróżą po przerwie reprezentacyjnej. Wiadomo, no to jest trudne dla każdego piłkarza. Można to tłumaczyć pewnie do pewnego stopnia tym, że w Brazylii także kończy się cierpliwość do Viniciusa. Znaczy może nie także, ale w Brazylii kończy się cierpliwość do Viniciusa, ponieważ on gra bardzo słabo w tej reprezentacji, on nie dźwiga tej koszulki, niezależnie od tego, kto jest selekcjonerem reprezentacji, to Vini po prostu nie daje rady i myślę, że jemu to siedzi w głowie po prostu, że rozczarowuje swoich rodaków, a miał być tam kimś na miarę Neymara. Natomiast w Realu Madryt ten początek sezonu, mimo że w wielu statystykach dominuje, po prostu jest słaby, jeśli chodzi o Viniciusa. I cóż, no na razie ta gra w ofensywie nie funkcjonuje tak, jak powinna i tak jak wspomniałem, że brakowało mi tutaj Casemiro, to jak patrzę na te kolejne akcje, na przykład Kyliana Mbappé czy Viniciusa, to nie jest tak, że oni siebie nie szukają, że oni nie współpracują, bo są takie sytuacje. Była jedna taka sytuacja, kiedy Mbappé zgrał piłkę na jeden kontakt do Viniciusa, który wchodził w pole karne. Nawet po cieszynkach, po tych oddawanych rzutach karnych widać, że tam nie ma żadnego problemu z chemią czy czymś w tym stylu. Natomiast gra, jeśli chodzi o samo konstruowanie poszczególnych ataków, jeszcze na pewno nie wygląda tak, jak wymarzyłby sobie tego Carlo Ancelotti. Dlatego mówiłem o tym, że brakowało Casemiro, ale w tym meczu to mi brakowało Karima Benzemy. Na takiej zasadzie takiego gościa, który wszedłby na boisko i który miałby taką umiejętność posklejania tych dwóch chłopaków do kupy. Może kimś takim będzie Jude Bellingham, jak wróci do gry, natomiast na pewno kogoś takiego w tym momencie w zespole Ancelottiego brakuje. I teraz tak jak należy docenić zwycięstwo Barcelony nad rywalem z Ligi Mistrzów, tak należy też docenić wygraną Realu Madryt na Anoeta, ponieważ to jest naprawdę bardzo trudny teren. To jest ekipa, która też się przebudowuje, ale która ma swoje indywidualności, znakomitego trenera i która potrafił uprzykrzyć życie zdecydowanie bardziej wymagającemu rywalowi. Natomiast o ile należy to docenić, to należy też zwrócić uwagę na pewne mankamenty Realu w tym meczu. I na przykład tak z ciekawości sprawdziłem sobie, jak to wyglądało, jeśli chodzi o wejścia w pole karne. I tutaj Real Sociedad 15-13. Ataki pozycyjne zakończone na połowie rywala 60-48, jeśli chodzi o Real Sociedad, który tutaj wypracował sobie przewagę, więc tak naprawdę gdyby nie brak skuteczności, to spotkanie spokojnie mogłoby się zakończyć wynikiem 2-2 i pewnie Carlo Ancelotti nie miałby jakichś podstaw do narzekania, bo sam Luka Sucic potrafił dwa razy obić obramowanie bramki. Swoją drogą imponuje mi to, jak Real Sociedad potrafił zastąpić Mikela Merino Luką Sucicem, bo czasami tak jest, że kiedy tracisz swoją gwiazdę, to szukasz piłkarza o trochę innym profilu, no bo na takiego cię nie stać, bo nie ma zawodnika o podobnej charakterystyce, a tutaj wypada Mikel Merino, który odchodzi do Arsenalu i oni ściągają piłkarza, który gra w sposób niemal identyczny. Ja czasami patrząc na Lukę Sucica, gdyby nie fakt, że on trochę inaczej wygląda, to pomyślałbym sobie, no tam cały czas gra Mikel Merino. Więc to jest niesamowite, jeśli chodzi o Real Sociedad, jak oni potrafią też operować właśnie na tym rynku transferowym. Potrzebują tylko klasowego napastnika, który zamykałby poszczególne spotkania, nie tylko takie jak to z Realem Madryt, no bo tutaj i Becker, i Sucic obijali to obramowanie bramki, ale miejmy nadzieję, że Oskarsson to będzie ten zawodnik, który na dłuższą metę będzie w stanie te gole zagwarantować, bo pozycja numer 9 nie może wisieć na Mikelu Oyarzabalu, na Carlosie Fernandesie, który miał potężne przejścia zdrowotne, na Sadiku, który miał potężne przejścia zdrowotne, a przy tym jest strasznie chaotycznym zawodnikiem. No potrzebny jest gość, który tam wejdzie i będzie ładował gole jak taka typowa dziewiątka. Jest moda teraz na napastników z północy Europy, Sorloth, Haaland, Strand Larsen i tak dalej, i tak dalej. No to może Oskarsson właśnie pójdzie bardzo podobną drogą. Tego życzyłbym Realowi Sociedad, bo nie ukrywam, że dla mnie to jest jeden z najrozsądniej, najmądrzej, najlepiej budowanych klubów w Hiszpanii właśnie w ostatnich latach. Więc koniec końców ten weekend kończy się tak, że oba te gigantyczne kluby z Hiszpanii mają mnóstwo powodów do zadowolenia. Barcelona ze względu na cały obraz, tam praktycznie wszystko się zgadza. Real Madryt dlatego, że po przerwie reprezentacyjnej był w stanie ograć bardzo poważnego rywala, że Kylian Mbappé wygląda dużo lepiej i to jest naprawdę, to jest najistotniejsza informacja. I bardzo istotna informacja jest też taka, że nic się nie stało Ederowi Militão. Brahim Diaz wypadł z drobną kontuzją mięśniową, natomiast końcówka tego meczu, kiedy Militão toczył taki naprawdę ofiarny bój o to, żeby być w stanie kontynuować swój występ, kiedy w pewnym momencie wydawało się, że on nie będzie w stanie w ogóle w normalny sposób biegać. Potem jeszcze próbował, tak testował tę nogę, raz, drugi, trzeci, no i w końcu grał dalej, to pomyślałem sobie, żeby to się tylko nie skończyło czymś takim, że wstaniemy sobie rano i przeczytamy parte medico, Eder Militão będzie pauzował 8 tygodni z powodu właśnie jakiejś kontuzji, zwłaszcza że ostatnio miał też problemy zdrowotne na zgrupowaniu reprezentacji. Na szczęście wygląda na to, że nic złego się nie stało, natomiast ja ciekaw jestem, czy Real bez tego dodatkowego wzmocnienia w postaci dodatkowego środkowego obrońcy będzie w stanie przejechać tak bez kłopotu ten sezon. Bo wydaje mi się, że czasami, jeśli jest taka opcja, to warto sobie ściągnąć jakiegoś zawodnika nawet po to, żeby poszerzyć kadrę, żeby potem go wystawić na, miałem powiedzieć Almerię czy Granadę, a te ekipy spadły, na Real Valladolid, żeby ściągnąć sobie takiego Matsa Hummelsa czy Mario Hermoso, po to, żeby oni byli w stanie właśnie wejść za tego Edera Militão, żeby on sobie odpoczął po przerwie reprezentacyjnej, bo widać było po prostu, że on był w dobrej formie. No i tyle. To by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Pamiętajcie, że wraca Liga Mistrzów. Oferta na Ligę Mistrzów znajduje się tutaj poniżej. Mnie będziecie mieli przyjemność albo nieprzyjemność usłyszeć przy okazji spotkań Realu Madryt ze Stuttgartem, a także Monaco z Barceloną. Wybieramy się do Monako, żeby skomentować to spotkanie z Rafałem Dębińskim, tak więc bądźcie z nami, ale będzie się działo w trakcie tego tygodnia. Prawdopodobnie ze względu na to, że spotkanie Monaco z Barceloną będziemy komentować ze stadionu, to odcinek na gorąco po takim meczu się nie pojawi, ponieważ logistyka po prostu na to mi nie pozwoli, no ale wiadomo, że do tych wszystkich ważniejszych wątków związanych z Realem czy Barcą będę regularnie na tym kanale wracał, ponieważ na tym kanale pojawiło się 1200 filmików, ale oczywiście rdzeniem były, są i będą te kluby, czyli Real Madryt i Barcelona, którą typowałem do Mistrzostwa Hiszpanii. Trzymajcie się.